Joanna Koroniewska niedawno dołączyła do obsady Śladu. Rola w drugim sezonie kryminalnego serialu Polsatu zdecydowanie wymaga od aktorki wyjścia ze swojej strefy komfortu. Aby dobrze i wiarygodnie wypaść jako pani nadkomisarz, Joasia Koroniewska postanowiła nauczyć się strzelać. Żeby móc zostać panią nadkomisarz, trzeba umieć strzelać. To nie jest proste. Trzeba w odpowiedni sposób trzymać broń, o czym jeden z kolegów ostatnio mi przypomniał. Pamiętam, że uczyłam się strzelać na WOSie i wydawało mi się, że to takie proste. Nic bardziej mylnego. To nie jest jak jazda na rowerze, zapomina się wszystkiego. Musiałam się nauczyć tego od początku, zdradziła ostatnio gwiazda podczas rozmowy z internautami. Joanna Koroniewska uczy się strzelać do roli. Joanna Koroniewska podchodzi do roli nadkomisarz w Śladzie z wielkim zaangażowaniem i dlatego wybrała się na strzelnicę, aby pod okiem instruktora doskonalić swoje umiejętności w posługiwaniu się bronią i potrenować strzelanie. Jakie emocje towarzyszyły aktorce, gdy pociągnęła za spust? Próby na strzelnicy usprawniają i przede wszystkim uwiarygodniają postać, ponieważ pozwalają wyzwolić w człowieku emocje, których zazwyczaj kompletnie nie ma. Gdy przechodzimy potem do grania postaci, jeszcze bardziej możemy się w nie wgłębić i coraz lepiej zaczynamy je rozumieć. Na co dzień jestem osoba potulną, nie zdarza mi się być agresywną wobec innych, a na strzelnicy wyzwoliłam w sobie emocje, które dały mi niezwykłą siłę. To jest absolutnie coś niezwykłego, przyznała aktorka. Zobacz zdjęcia Joanny Koroniewskiej na strzelnicy w naszej galerii. Nowe odcinki serialu Ślad cztery razy w tygodniu, od poniedziałku do czwartku po dwudziestej drugiej w Polsacie. Sprawdź też, Katarzyna Dowbor w gali, zawsze byłam inna, wywiad i zdjęcia.